Kruszynie chleba, Panie, jesteś, schowany wielki Ty Pan. Przychodzisz do nas już przez wieki.
Łaska i pokój od Boga naszego Ojca i od Jego Syna Jezusa Chrystusa, który okazał dzieciom swoją miłość, i od Ducha Świętego niech będzie z wami wszystkimi.
I z duchem Twoim.
Kochane dzieci, gdy byłyście bardzo małe, rodzice przynieśli was do kościoła, gdzie przyjęłyście Chrzest Święty. Wówczas dobry Bóg uczynił was swoimi dziećmi i wezwał, abyście żyły w przyjaźni z Jezusem. Niech ta woda święcona, którą was pokropię, przypomni wam wasz Chrzest Święty i to, że jesteście dziećmi Bożymi. A Pan Jezus niech jeszcze raz wezwie was do jedności ze sobą. Ta jedność będzie najpełniejsza, gdy dzisiaj po raz pierwszy przyjmiecie do waszych serc Komunię Świętą. Módlmy się. Panie Ojcze Święty, Twój Syn odkupił nas, a przez chrzest obdarzył nowym życiem z wody i Ducha Świętego. Wejrzyj na nas i spraw, abyśmy pokropieni tą wodą odnowili się na duchu i służyli Tobie z czystym sercem przez Chrystusa Pana naszego. Wspomożycielka wiernych, niech Cię otoczy swoją opieką. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Świecie przygotował, rzekłeś, że wtedy przyjdzie. Dzięki Ci, Jezu, żeś nas pokochał, z tobą dziękować na wieki chcę. Dzięki Ci, Jezu, żeś nas miłował, z Tobą.